Chociaż obecnie aktorskie remake'i Disneya nie kojarzą się widowni zbyt pozytywnie, to przecież nie zawsze tak było. Porządnie zrealizowany remake nie powinien tylko odtwarzać pierwowzoru, powinien spróbować czegoś nowego. Czy to dodając nowe motywy do znanej historii, czy też spróbować przedstawić nam wydarzenia z całkowicie niespotykanej perspektywy. Oto naszym zdaniem 5 najlepszych remake'ów live action, jakie do tej pory przygotowało nam studio Myszki Miki.
101 Dalmatians.
Chociaż film z 1996 nie był zbyt ciepło przyjęty przez krytykę, w czasie swojej premiery mamy tutaj do czynienia z filmem, który z wiekiem zyskiwał to coraz większą i większą popularność, a osoby wychowywane w latach 90., tak jak ja, darzą ten film bardzo ciepłym uczuciem. A sukces tego dzieła można tak naprawdę określić dwoma słowami. Glenn Close.
Anita, darling.
Postaci Cruelli Demon w wykonaniu Glenn Close udało się uchwycić szaleństwo, ale także ten przerysowany charakter antagonistki znanej z bajki dla dzieci i przelać to wszystko znakomicie na produkcję z aktorami, co przecież w latach 90. nie było tak oczywiste. I chociaż moim zdaniem Dalmatyńczyki w wersji rysunkowej miały sobie dużo więcej uroku, to jednak filmowej adaptacji 101 Dalmatyńczyków udało się uchwycić tą pierwotną magię. Czyli właśnie to coś, czego brakuje większości tych współczesnych produkcji. Film okazał się sukcesem finansowym, więc Disney postanowił stworzyć sequel. Niestety produkcji, a jakże 102 Dalmatyńczyki, nie udało się powtórzyć sukcesu pierwotnego filmu, ani zapisać się w pamięci widzów na dłużej. A spora część to pewnie wolałaby o tym filmie w ogóle zapomnieć. W 2014 roku Disney postanowił przedstawić produkcję, która jedynie czerpie z klasycznej bajki, ale przy jej pomocy pokazać historię bohaterki, która w oryginale była po prostu zła. Bo chociaż w obecnej chwili Śpiąca Królewna uznawana jest za jedną z najlepszych produkcji Disneya, tak zwanego srebrnego okresu, to w mojej opinii wersja przedstawiona w filmie Czarownica tej historii jest tą definitywną wersją. To nie tylko opowiedzenie historii z innego punktu widzenia. Czarownica po prostu znacznie bardziej rozwija znaną już historyjkę, dodając do tego zupełnie nowe motywy. Angelina Jolie jako Maleficent to postać zarówno skomplikowana, jak i tragiczna, która tak naprawdę wbrew własnej woli zostaje skazana na bardzo smutny los. To po prostu świetny przykład tego, jak należy podchodzić do przedstawiania historii z perspektywy tych złych, w cudzysłowie.
A o dwójce, tak jak w przypadku 102 Dalmatyńczyków, może lepiej nie wspominajmy za wiele. W obecnych czasach oglądanie klasycznej animacji o Kopciuszku może być, no, nie dzisiejsze. Bo to, jak zmieniła się rola kobiet na całym świecie na przestrzeni 75 lat, tak, oryginalny Kopciuszek ma 75 lat, jest przecież bezdyskusyjne, dlatego też podjęcie się zaadaptowania tej historii na współczesny język kina wydawało się karkołomne. I chociaż wciąż przecież mamy tutaj tą całą historię o miłości, buciku i księciu, to jednak twórcy postanowili uderzyć w inne tony. A tym dla mnie najważniejszym jest relacja między Kopciuszkiem a jej złą macochą. Lily James jako Kopciuszek wręcz rozkwita na ekranie, kiedy może aktorsko skonfrontować się z Cate Blanchett. Dodatkowo, mimo iż film czasem słodki i cukierkowy wizualnie, to w żadnym momencie nie popada w taniość. A taniość wizualna to częsty zarzut, jeżeli chodzi o adaptację disneyowskich animacji.
Kim pani jest? Trochę lepiej. Jesteś dobrą wróżką.
Jeśli Czarownica była pierwszym udanym podejściem do przedstawienia historii z perspektywy wilanki klasycznej animacji Disneya, to Cruella póki co jest szczytowym osiągnięciem w tej dziedzinie. A stało się tak za sprawą świetnej kreacji zdobywczyni Oscara, czyli Emmy Stone.
Tak, kochana, nawet sobie nie wyobrażasz.
Sam do tej pory zastanawiam się, co takiego jest w postaci Cruelli Demon, że tak dobrze odnajduje się ona w wersjach aktorskich. I chociaż mamy tutaj do czynienia z produkcją typu Origin, to jednak świetna kreacja aktorska Stone po prostu wzbudza w nas chęć poznawania tej historii. Historii o szukaniu własnej tożsamości. Twórcom udało się świetnie dodać głębi oraz człowieczeństwa postaci, która przecież chciała uśmiercić pieski dla futra. No przecież każdy wie, że ludzie krzywdzący pieski to nie są ludzie. I chociaż tak naprawdę Cruella bierze tylko postać wilanki z klasycznej bajki, aby przedstawić historię o zemście, to robi to w tak fajny sposób, który dodaje tym oklepanym motywom świeżego oddechu.
Jak masz na imię?
Cruella.
Chociaż Księga Dżungli z 2016 roku nie jest pierwszym z nowożytnej fali remake'ów Disneya, to mam jednak nieodparte wrażenie, że to właśnie dzięki temu dziełu Disney poczuł pieniądz i stwierdził, że filmy, nawet i bez postaci ludzkich, można przerobić na live action, chociaż tak naprawdę w przypadku Króla Lwa mamy do czynienia z filmem animowanym w fotorealistycznej grafice.
No, ale wróćmy do Księgi Dżungli. Dzięki temu filmowi ta machina ruszyła z kopyta. Przeskok grafiki komputerowej, jaki został poczyniony w tym filmie, robi przeogromne wrażenie nawet teraz.
Człowiek jest naszym wrogiem!
Twórcom idealnie udało się zachować balans między fotorealizmem a animowanymi odpowiednikami, przez co bardzo łatwo zatracić się w tej historii, zapominając, że przez niemal 2 godziny na ekranie oglądamy jedynie chłopca, pewnie który biega po zielonym tle.
Jak misio dziś ze smutków głośno drwi.
Co to?
Piosenka o tym, że życie jest wdechem.
Reżyser Jon Favreau zachował ducha oryginalnej historii, jednocześnie dodając do postaci i ich relacji kolejne warstwy, które nie tylko dobrze wpisały się w cały obraz, ale po prostu go uzupełniły. Księga Dżungli to koronny przykład nie tylko jak adaptować klasyczne historie z wytwórni Disneya, ale jak robić remake'i filmowe w ogóle.
Księga dżungli.
I tak przedstawia się 5 naszych ulubionych remake'ów live action od Disneya. A może jakiegoś tytułu wam zabrakło? Napiszcie swoje typy w komentarzach, a jeżeli chcecie zostać z nami dłużej, kliknijcie łapkę w górę oraz zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia!